Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Czasy ostateczne. Coś, co odmieniamy przez wszystkie przypadki w wielu kazaniach, głosi się na temat czasów ostatecznych, na temat tego, jak rozpoznać czasy ostateczne i jacy to będą ludzie w czasach ostatecznych. Mam wrażenie, że fragment Bożego Słowa mówiący o tym znamy wręcz na pamięć. Ale dzisiaj chciałbym zwrócić uwagę, że opis ludzi podany w Biblii jak ulał pasuje do czegoś, co dzisiaj nazywamy narcyzmem, nazywamy narcystyczną postacią. Całkiem niedawno mówiłem kazanie o tym, że ten właśnie opis znajdujący się w Słowie Bożym charakteryzuje w sposób skrócony narcyzów. Jednocześnie powiedziałem o tym, że jeżeli ktoś nie narodzi się na nowo, jeżeli w kimś nie zamieszka Duch Święty i nie będzie owocował w Bogu, to zawsze jest mniejszym bądź większym narcyzem. Dlatego, że albo żyjesz w Bogu, albo jesteś większym lub mniejszym narcyzem. Albo ktoś żyje w Bogu, albo jest mniejszym lub większym narcyzem. Spotykam się czasami z taką opinią, że narcyz to ktoś, kto nie potrafi współodczuwać i nigdy nie współodczuwa. Sam tak kiedyś myślałem i boleśnie się przekonałem, że nie jest to prawda. Boleśnie się przekonałem, że jest to złudne myślenie o tych ludzi. Nie jest to prawda. Faktycznie narcyz nie współodczuwa, ale oczekuje od innych, że będą współodczuwać w sposób przez niego kontrolowany. I dla mnie jest właśnie to najważniejsza cecha rozpoznawcza narcyza. Jeżeli ktoś jest narcyzem i miał wspaniały dzień, to ty musisz mieć wspaniały dzień razem z nim. Nawet jeśli akurat potrzebujesz wsparcia, nawet jeśli coś ci się nie ułożyło, nawet jeśli poszło coś u ciebie nie tak, to masz być radosny, masz być radosna, bo on jest dzisiaj radosny. Natomiast jeśli narcyz ma zły dzień, to dla każdego to musi być najgorszy dzień życia. Absolutnie według niego nie wolno ci się wtedy uśmiechnąć, no bo przecież masz go wspierać.
No właśnie, bo narcyz tak ma, że cały świat ma się kręcić wokół niego. I stosuje do tego bardzo wiele technik, od takiego oczywistego psychicznego terroru po wzbudzanie żalu u drugiej osoby. Natomiast jeśli ktoś spróbuje tylko nie wejść w ten jego świat, w tą jego kreację, w to, co on przeżywa, no to wtedy taki narcyz zrobi wszystko, by cię zamknąć w klatce jego emocji i oczekiwań, dostarczy ci powodów do radości lub smutku, w zależności od tego, co on akurat odczuwa. Bo ty masz współodczuwać dokładnie tak samo, inaczej wprowadzi cię w poczucie winy. Czasami to jest subtelne, a czasami będzie to robił wprost. No i teraz pytanie, jak się od tego uwolnić? Przede wszystkim musisz przestać brać udział w takiej grze, w takim scenariuszu. Powiedzieć bardzo wyraźnie i stanowczo nie. Po drugie, musisz przylgnąć do Boga i pamiętać, że każde twoje przyzwolenie na takie zachowanie narcyza jest zachęceniem do dalszego brnięcia w mroczny stan jego serca. Ostatecznie nawet tobie to zaszkodzi i zakłóci twoją relację z Bogiem. Pamiętaj, masz prawo do miłości, masz prawo do empatii, masz prawo do odzyskania swojego życia, a Chrystus ma moc, żeby cię do tego uwolnić i od tamtych rzeczy uwolnić. A ty masz kochać zwłaszcza Boga, a nie postawę przeciwną Bogu. Druga sprawa, bardzo często kochamy tych swoich narcyzów. Bardzo często są to nasi mężowie, są to nasze żony, są to nasi rodzice, są to nasze dzieci, są to nasi przyjaciele. To naprawdę już jest obszerny temat. I musimy zrozumieć, że jedyny ratunek dla narcyza to pozostawienie go samego, żeby on szukał ratunku i ostatecznie zawołał do Boga, gdy wszystko straci. Nie znam człowieka, któremu Bóg nie pomógł i na pewno nie poznam narcyza, który uczciwie zawoła do Boga o ratunek, o uratowanie jego życia, o wyjście z tego stanu i Bóg mu nie pomoże. Znam natomiast jednak ludzi, którzy nigdy nie zawołali do Boga, nigdy nie skorzystali z ratunku. I znam też ludzi, którzy tego nie zrobili, ponieważ inni im w ten sposób pomogli. Pamiętaj, jeśli kochamy naszych narcyzów, to pamiętajmy, by go nie kochać bardziej niż Bóg i swoją postawą nie spowodować, że oni nigdy Boga nie odkryją. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro z Bogiem. Pa!